Uzamknięte córko ukochana, posłuchaj głosu, który rozbrzmiewa z wysoka, niebiański szept, który przenika zasłony czasu. Aniołowie, w swoim eterycznym świetle, przynoszą ci przesłanie, nie odwracaj serca, bo to, co objawią, jest głębokie. Gdzieś tam dusza woła o ciebie, a zastępy anielskie, poruszone współczuciem, pochyliły się, by słuchać. Pozwól, by te słowa dotknęły twej duszy, bo są płomieniami prawdy. Jest ktoś, kto zgubił się w cieniach trunku, serce, które dzień po dniu trawi się w udręce. Aniołowie, w swej świętej czuwaniu, widzieli, jak ten duch pogrąża się w otchłani, ale nie tylko ból dźwigają, jest miłość, która trwa, niewidzialna nić, która łączy ich z tobą. Oni cię obserwują, córko, i wiedzą, że czujesz ten ciężar, nawet jeśli go nie nazywasz. Noc po nocy, ten ktoś płacze w ciszy, łzy mieszają się z trucizną, która ich pochłania, lecz aniołowie, posłańcy nadziei, usłyszeli błaganie, to serce, w rozpaczy, prosiło o jedno spojrzenie na ciebie, o chwilę, by naprawić to, co się rozpadło. Niebo poruszyło się, a gwiazdy ustawiły w szyku, by do ciebie przemówić. Córko, nie bez powodu czujesz pustkę, echo, którego nie rozumiesz. Aniołowie, w swej mądrości, mówią, że ten ktoś nosi twoje imię w sercu. To brzemię miłości i winy, splecione w jedno, proszą cię o cierpliwość, bo odkupienie tej duszy zależy od jednej chwili, od skrzyżowania dróg, które tylko boskość może zaaranżować. Aniołowie, ze skrzydłami pełnymi światła, widzą to, co ukryte. Ten ktoś był już blisko ciebie. Może w wspomnieniach, które próbujesz zapomnieć, trunek stał się schronieniem, ale i więzieniem, a w głębi tej ciemności, twoja twarz jest jedynym światłem, które widzą. Córko, twoja siła jest większa, niż sądzisz, a niebiosa wzywają cię, byś była latarnią. Nie osądzaj surowo, bo aniołowie, w swym miłosierdziu, wiedzą, że błąd nie definiuje duszy. Ten ktoś, który cierpi przez ciebie, jest uwierzony w cyklu, lecz jest obietnica, niebo szepcze, że wyzwolenie jest blisko. Twoja obecność, choćby odległa, podtrzymuje płomień nadziei. Usłysz wezwanie, córko, i przygotuj swe serce. Niebiańscy posłańcy, z łagodnymi głosami, mówią, że dziś jest dzień naznaczony. Ten ktoś, w swej udręce, prosił aniołów, by cię odnaleźć, nie oczami ciała, lecz ducha. Błagali o znak, a niebo odpowiedziało, twoja dusza to czuje, dreszcz, niepokój, to dotyk aniołów, którzy cię prowadzą.
Córko, aniołowie, w swej nieskończonej dobroci, proszą, byś się nie bała. Miłość, choć zraniona, jest siłą, która przekracza wszystko. Ten ktoś, kto tonie w bólu, nie jest twym wrogiem, lecz lustrem lekcji. Niebo wybrało cię, byś była mostem, nie po to, by dźwigać ciężar, lecz by pokazać, że jest odkupienie. Zaufaj światłu, które nosisz. Anielskie zastępy, z oczami widzącymi poza horyzont, wiedzą, że twoja droga nie jest łatwa, lecz mówią, że jesteś silniejsza, niż myślisz. Ten ktoś, który błaga o ciebie, jest prowadzony. Aniołowie szepczą w jego snach, siejąc ziarna zmiany. Twoim zadaniem jest po prostu być, świecić, jak zawsze, a resztę niebo zapewni. Cierpienie tego kogoś nie jest twoim brzemieniem, córko, aniołowie, w swej jasności, przypominają ci o tym, lecz jest cel w spłocie waszych historii. Niebo nie prosi, byś ratowała, lecz byś wybaczyła, choćby w ciszy. To przebaczenie jest kluczem, który otworzy drzwi, nie tylko dla nich, ale i dla ciebie, która szukasz pokoju. Aniołowie, z harfami pełnymi światła, śpiewają o przyszłości, która się zbliża. Ten ktoś, który dziś się gubi, może odnaleźć drogę, a ty, córko, będziesz tego częścią, nie z obowiązku, lecz z przeznaczenia. Niebo przygotowało cię na tę chwilę. Twoja dusza jest latarnią, a aniołowie prowadzą cię, byś się nie zgubiła. Córko ukochana, niebiańscy posłańcy mówią, że miłość, nawet w swej najbardziej złamanej formie, jest święta. Ten ktoś, który cierpi przez ciebie, nosi serce, które kiedyś było czyste. Trunek to tylko zasłona, a aniołowie, z boską cierpliwością, rozdzierają tę zasłonę. Twoja siła ich inspiruje, nawet jeśli o tym nie wiesz. W ciszy nocy aniołowie, z głosami jak kryształ, mówili o tobie. Mówią, że twoja dusza jest zwierciadłem światła, a ten ktoś, w swym bólu, widzi to, choć nie rozumie. Niebo prosi, byś zachowała wiarę, bo to, co złamane, może być naprawione, a to, co zgubione, może być odnalezione. Aniołowie, w swym wiecznym czuwaniu, wiedzą, że czujesz ciężar tego wezwania, lecz mówią, że nie jesteś sama. Kroczą z tobą, córko, i każdy twój krok jest prowadzony. Ten ktoś, który błaga o ciebie, jest bliżej, niż sądzisz, nie w odległości, lecz w duchu. Niebo splata nici przeznaczenia.
Córko, posłańcy z wysoka proszą, byś słuchała swego serca. Tam jest prawda, którą szepczą aniołowie. Ten ktoś, kto tonie w trunku, nie jest jedynie cieniem, lecz duszą, która cię kocha, mimo błędów. Niebo wzywa cię, byś była światłem, nie by gasić ich, lecz by oświetlić drogę powrotną. Aniołowie, ze skrzydłami ognia, mówią, że czas jest sprzymierzeńcem, cierpienie tego kogoś nie będzie wieczne, a twoja obecność, choć subtelna, jest siłą, która ich podtrzymuje. Córko, niebo wybrało cię, byś była kotwicą, nie przez przypadek, lecz z przeznaczenia. Zaufaj obietnicy aniołów, bo oni nigdy nie zawodzą. W niebie aniołowie, w chórze, sławią Twą odwagę, wiedzą, że niełatwo dźwigać to wezwanie, lecz mówią, że jesteś zdolna. Ten ktoś, który płacze przez ciebie, jest kształtowany przez boskość, a twoje światło jest tym, co ich prowadzi. Córko, trwaj mocno, bo cud już się zaczął. Niebiańscy posłańcy, z oczami wieczności, widzą, co nadejdzie. Ten ktoś, który dziś się gubi, odnajdzie odkupienie, a ty, córko, będziesz tego świadkiem, nie przez wysiłek, lecz przez to, kim jesteś. Aniołowie proszą, byś tylko wierzyła, bo niebo już ogłosiło zwycięstwo. Córko, aniołowie, w swej chwale, mówią, że miłość jest kluczem, nawet jeśli rani, nawet jeśli boli, ten ktoś, który cierpi przez ciebie, jest częścią twej historii, lecz nie jej końcem. Niebo prowadzi cię ku wolności, a aniołowie obiecują, że w odpowiednim czasie wszystko się ułoży. Uzamknięte ukochana, usłysz wezwanie aniołów, mówią z miłością, ten ktoś, który błagał o ciebie, jest otoczony opieką, a ty, córko, jesteś światłem, które niebo wybrało, krocz z wiarą, bo aniołowie, w swej obietnicy, mówią, że miłość, we wszystkich swych formach, zawsze zwycięża i tak będzie z tobą. Uzamknięte ukochana córko, aniołowie, w swym niebiańskim świetle, szepczą o tajemnicach, które dopiero się objawią, ich głosy, jak delikatny wiatr, niosą obietnicę czegoś większego. Ten ktoś, który woła o ciebie, jest kluczem do zagadki, którą twoja dusza czuje. Nie zamykaj oczu na znaki, bo niebo przygotowuje spotkanie, które wstrząśnie twym sercem. Pozwól, by ciekawość prowadziła cię dalej.
W głębi nocy aniołowie, z oczami pełnymi gwiazd, widzą ścieżki, które jeszcze nie zostały odkryte. Ten ktoś, pogrążony w mroku trunku, śni o tobie, choć nie zawsze pamięta, ich dusza, jak kompas, wskazuje na ciebie. Córko, niebo mówi, że twoja obecność jest magnesem, który przyciąga ich ku światłu, bądź czujna, bo los szykuje niespodziankę. Anielskie zastępy, w harmonii wieczności, układają nici przeznaczenia z precyzją. Ten ktoś, który cierpi, nie jest sam, choć tak się czuje. Aniołowie, w swej trosce, wysyłają im wizje, w których twoja twarz jest ostoją. Córko, twoja siła jest jak latarnia w burzy, a niebo prosi, byś nie wątpiła w swe znaczenie. Córko, posłańcy niebios szepczą o chwili, która nadchodzi, ten ktoś, w swym zagubieniu, otrzymał znak, drobny, lecz potężny, może to zapach, który przypomina ciebie, może melodia, która budzi wspomnienia. Aniołowie, w swej mądrości, tkają te subtelne nici, by połączyć wasze drogi, bądź otwarta, bo cuda rodzą się w nieoczekiwanych momentach. W świetle gwiazd, aniołowie, skrzydłami jak zorza, obserwują, jak twoja dusza lśni. Ten ktoś, który tonie w bólu, czuje to światło, choć nie potrafi go nazwać, ich serce, choć zranione, bije w rytmie twojego. Córko, niebo mówi, że jesteś kluczem do ich przebudzenia, a każdy twój oddech jest krokiem ku temu. Aniołowie, w swej niebiańskiej radzie, widzą więcej, niż możesz pojąć. Ten ktoś, który błaga o ciebie, jest na rozdrożu, ich dusza walczy, by wyrwać się z cienia, a twoja obecność, nawet w myślach, jest siłą, która ich popycha. Córko, niebo prosi, byś pozostała wierna swej drodze, bo twoja prawda jest ich nadzieją. Córko ukochana, anielskie głosy, jak strumień srebra, niosą przesłanie o przemianie. Ten ktoś, który dziś się gubi, jest bliżej przełomu, niż sądzisz. Aniołowie, w swej łasce, szepczą mu o tobie, o twojej sile, o twoim świetle. Twoja dusza jest lustrem, w którym mogą zobaczyć siebie, bądź gotowa, bo czas przyniesie objawienie.
W ciszy świtu, aniołowie, z harfami pełnymi melodii, śpiewają o twojej roli. Ten ktoś, który cierpi, nie zna jeszcze pełni prawdy, lecz ich serce czuje, że jesteś blisko. Córko, niebo mówi, że twoja wiara jest iskrą, która może rozpalić ich drogę. Nie lękaj się, bo aniołowie strzegą każdego kroku. Anielskie zastępy, w swej chwale, widzą, jak los splata wasze historie. Ten ktoś, który woła o ciebie, otrzymał już znaki, choć może ich nie rozumie. Aniołowie, w swej mądrości, umieszczają w jego życiu drobne cuda, które prowadzą do ciebie. Córko, twoja cierpliwość jest kluczem, a niebo nagradza tych, którzy ufają. Córko, aniołowie, z oczami jak oceany, szepczą o dniu, który zmieni wszystko. Ten ktoś, w swym zagubieniu, zbliża się do prawdy, ich dusza, choć obciążona, szuka ciebie, jak kwiat szuka słońca. Niebo mówi, że twoja miłość, nawet niewypowiedziana, jest siłą, która ich prowadzi. Bądź czujna, bo gwiazdy wskazują drogę. W sercu nocy, aniołowie, z głosami jak dzwonki, opowiadają o twojej mocy. Ten ktoś, który tonie w trunku, czuje twoją obecność, nawet w chaosie, ich serce, choć złamane, pamięta cię, córko, niebo prosi, byś nie traciła nadziei, bo twoje światło jest tym, co ich przyciąga, a cuda są blisko. Aniołowie, w swej niebiańskiej trosce, widzą, jak twoja dusza wpływa na świat. Ten ktoś, który błaga o ciebie, jest prowadzony przez niewidzialne nici. Aniołowie, w swej dobroci, umieszczają w jego życiu znaki, które budzą wspomnienia. Córko, twoja siła jest jak wiatr, który rozgania chmury, bądź gotowa na to, co nadejdzie. Córko ukochana, niebiańscy posłańcy szepczą o tajemnicy, która się rozwija. Ten ktoś, który cierpi, jest bliżej przebudzenia niż kiedykolwiek. Aniołowie, w swej mądrości, prowadzą go ku tobie, choć droga jest kręta, twoja dusza jest gwiazdą, która oświetla jego ścieżkę. Niebo mówi, byś słuchała intuicji, bo ona jest ich głosem.
W blasku księżyca, aniołowie, skrzydłami jak mgła, obserwują twoją drogę. Ten ktoś, który woła o ciebie, czuje twoją energię, nawet w mroku, ich serce, choć zagubione, szuka twojego światła. Córko, niebo mówi, że twoja obecność jest kluczem do ich uzdrowienia, bądź otwarta, bo los szykuje spotkanie. Aniołowie, w swej wieczystej radzie, widzą, jak twoja dusza lśni w ciemności, ten ktoś, który tonie w bólu, jest prowadzony przez twoje światło, choć jeszcze tego nie widzi. Aniołowie, w swej trosce, szepczą mu o tobie, o twojej sile. Córko, niebo prosi, byś pozostała wierna, bo twoja prawda jest ich ratunkiem. Córko, anielskie głosy, jak echo gwiazd, niosą przesłanie o nadziei. Ten ktoś, który błaga o ciebie, jest na skraju przemiany, ich dusza, choć zraniona, czuje twoją obecność. Aniołowie, w swej łasce, prowadzą go ku tobie. Twoje serce jest kompasem, który wskazuje drogę, bądź gotowa, bo niebo szykuje cud. W sercu świtu, aniołowie, z oczami pełnymi wieczności, śpiewają o twojej roli. Ten ktoś, który cierpi, jest bliżej ciebie, niż sądzisz, ich serce, choć pogrążone w mroku, pamięta twoje światło. Córko, niebo mówi, że twoja wiara jest siłą, która może zmienić wszystko. Nie lękaj się, bo aniołowie są z tobą. Aniołowie, w swej niebiańskiej chwale, widzą, jak los splata wasze drogi. Ten ktoś, który woła o ciebie, jest prowadzony przez znaki, które aniołowie umieszczają na jego ścieżce. Córko, twoja cierpliwość jest światłem, które oświetla jego mrok. Niebo mówi, byś słuchała serca, bo tam kryje się prawda. Uzamknięta ukochana córko, aniołowie, w swej niebiańskiej łasce, dziękują ci za otwarcie serca na ich przesłanie. Twoja dusza, lśniąca jak gwiazda, przyjęła te słowa z wiarą. Jesteśmy wdzięczni za twoją uwagę, za to, że pozwoliłaś, by niebo przemówiło. Córko, twoje słuchanie jest darem, który łączy nas z boskością, niech twoje serce pozostaje otwarte. Prosimy cię, ukochana, potwierdź otrzymanie tej wiadomości, wypowiadając lub myśląc 3, 3, 3, 3. Ten prosty akt jest znakiem dla aniołów, że ich słowa dotarły. Twoje potwierdzenie wzmacnia więź z niebem. Córko, uczyń to z wiarą, bo aniołowie czekają na twój odzew, a ich miłość otula cię w tej chwili.
Twoja obecność jest dla nas cenna, dlatego zapraszamy Cię, byś dołączyła do naszego kanału, zapisując się i aktywując dzwonek powiadomień. To połączenie pozwoli Ci nie przegapić kolejnych przesłań. Aniołowie, w swej mądrości, mają więcej do powiedzenia. Córko, Twoje wsparcie wzmacnia tę świętą misję. Bądź z nami, by odkrywać dalej. Bądź czujna, ukochana, na kolejne wiadomości od aniołów w nadchodzących filmach. Niebo nigdy nie milknie, a ich słowa są światłem na Twej drodze. Zapisując się na kanał, stajesz się częścią wspólnoty, która słucha boskich szeptów. Córko, aniołowie dziękują Ci za zaufanie, a my czekamy na Ciebie w następnych przesłaniach.